Czy mnie słyszysz, Sir Wilhelmie, Sir Wilhelmie? Ja spadam, Sir Wilhelmie, Sir Wilhelmie, dzisiaj.
Całkiem fajny patent z tym nawiedzonym sierocińcem.
Jestem damą, Sir Wilhelmie, Sir
Zaczynajmy.
Muszę powiedzieć.
Wilhelmie.
<clears throat> Ciekawe urozmaicenie.
Ale ja umieram.
Jak chcesz.
Yy, tutaj mamy wściekłe psy bojowe.
Jeśli zostanę zmuszona, będę walczyć.
A jego musimy spróbować utrzymać przy życiu.
Dobrze nam poszło.
Ponieważ bez niego nie wykonamy zadania, jak zginie.
Czerwony, tak bardzo, bardzo.
Przetrwa tylko jeden.
Ja nie mogę umrzeć. Nigdy nie umrę.
No, zobaczymy. Eee,
Zaczynajmy.
Raz, dwa, trzy, Marik zabity.
kolejne duchy. Kurde.
Wszyscy, wszyscy z tego co widzę.
Tutaj. To jest punkt centralny.
Odejdź, śmiertelniku. Nie ma tu dla ciebie miejsca.
Błogosławiony niech będzie Stwórca i Andrasta.
Wasz żałosny stwórca jest niczym wobec mojej chwały.
Rozkazuję ci, pokaż się, demonie! Nie ukrywaj się w cieniu!
Śmiesz mi rozkazywać? Przekonajmy się, czy twój ukochany stwórca zdoła cię teraz ochronić, glisto.
Dobra, hmm, trzeba mu pokazać co nieco naszej siły.
Podróżując z
Uważaj lepiej!
Dobrze się sprawiliśmy.
Wygraliśmy. Był czas, gdy uważałem siebie za nie lada wojownika, ale tobie udało się osiągnąć to, czego ja nigdy nie zdołałem. Ale <laughs> nadal coś jest nie tak. Czuję, że to jeszcze nie koniec. Blisko. W budynku obok nas. Czuję to. Za tym murem. Ruszajmy.
A, czyli to jeszcze nie koniec.
Pozwól, że ja to zrobię.
<clears throat> Dobra, sprawdźmy to.
Zaczynajmy.
O, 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 o. Nianiu, kto to taki?
Proszę, zostawcie dzieci! Weźcie mnie, ale...
Czas się zabawić.
Będzie łatwo.
O, miksturka many przyda nam się zdecydowanie.
Andrasto, nie chcę jeszcze odchodzić. Proszę. Fantastycznie.
Zbliżamy się powoli do końca, z tego co pamiętam.
Pozwól, że ja to zrobię. Pozwól, że ja to zrobię.
Zaczynajmy.
<clears throat> Przed nami znów trochę przeciwników. Wow, Sir Otto zaraz nam padnie, a nie chcemy tego.
Pokaż, co potrafisz.
Fantastycznie.
Tu są jeszcze dwa demony, pomniejsze cienie.
Zaczynajmy.
Ten idzie na moje konto.
<clears throat> To chyba wszyscy. Tu jest chyba końcówka już. Prawie.
Zostaw mnie w spokoju. Idź sobie.
O, plugawce.
Na pewno.
Jak chcesz.
Wow, nic nie było w rumowisku. To ciekawe. O, a na mapa mi pokazuje, że już końcówka jest. <clears throat>
Myślicie, że jesteście bezpieczni?
Choć Złote Miasto upadło, widziałem twoją twarz i twoje światło. Jestem twym...
Zachowaj swoją pieśń na czas, gdy prawić będziesz kazanie, Templariuszu. Zabiłeś moje dzieci.
Stwórca ci nakazuje! Pokaż się!
Stwórca? Nie ma żadnego stwórcy. Nie ma Złotego Miasta, ale są demony. O tak! <laughs>
Nie będę wysłuchiwać twych bluźnierstw. Na Andrastę i wszystkich świętych, którzy przyszli po niej, rozkazuję ci stanąć przeciw mnie!
Ty omamiony głupcze!
Dobra, trzeba go jakoś pokonać. Kurde, on się w ogóle nie wyleczył.
Oddaj się, póki możesz.
Znowu nam się udało. Czuję, że mrok się cofa. Widziałem już wcześniej dzieła demona. Niektórzy malefikarze w nich uczestniczą. Ale Stwórca musiał poprowadzić.
No niestety i tak ginie nawet e, mimo tego, że go utrzymujemy przy życiu.
Teraz
Tak, wszyscy lubimy crashe w grach.
Posłucham.
Moja magia
Trochę tych demonów nam się tu zebrało. Na szczęście atakują ogniem, czyli nam dużo nie zrobią.
Pozwól, że ja to zrobię.
O, zdobyliśmy trochę sztuk złota. Podniszczony amulet. Tarcza, tarcza rycerza dowódcy. Lodowe bełty, wielki miecz. Zostawimy wielki miecz, bo nie potrzebujemy. Mała tarcza. Sir Rottem nic nie zrobimy. Ale zadanie mamy chyba wykonane, z tego co się orientuję. Ym, Denerim, Denerim. Prawdopodobnie wykonane. Musimy oddać teraz jeszcze naszyjnik tej obłąkanej elfce przed sierocińcem.
Robi się.
O, tutaj.
Dobrze móc cię znów widzieć, przyjacielu.
O, ten znowu.
Wcześniej byłeś dla mnie taki hojny, a to są inni weterani.
Jestem sierotą!
I <laughs> sierota. Proszę, panie, możesz dać nam kilka monet?
Daj trzy suwereny, oto twoja szansa na lepsze życie.
Jesteś zanadto uprzejmy. Zanadto uprzejmy.
Niechaj Stwórca macie w swojej opiece!
Obyś żył jak najdłużej, panie.
Do nich jeszcze wrócimy.
Źli ludzie. Nie słyszę ich. Nie wołają już o krew.
Ten amulet jest twój, znalazłem go w sierocińcu.
Mojej babci, nie mój. Znalazłeś go, panie. Mogę go wziąć?
Daj amulet, proszę.
Czuję, czuję, jakby rozwiała się mgła. Dziękuję, panie. Muszę, muszę iść i żyć.
Ta, prawda. Głosy. Oddałeś amulet, okej.
Miejsce mistycznej mocy?
Jasne.
Z tego co mi się wydaje, takich miejsc jest kilka w grze. Za znalezienie wszystkich też coś tam jest. A jak na razie wejdziemy tutaj do sklepu, nim ruszymy do tego szpitala.
Przykro mi, ale nieczynne. W dzielnicy handlowej jest kilka sklepów, które mogą cię obsłużyć.
E, co się dzieje? Dlaczego są tu te, te Winterczycy?
Przybyli leczyć zarazę od plagi. Wiesz już o zarazie, prawda?
Jak groźna jest ta zaraza?
Jak groźna? A czy katastrofy występują w różnych rozmiarach? Pewnego dnia twoje dziecko zaczyna kaszleć. Nazajutrz gorączkuje, widzi i słyszy nieistniejące rzeczy, a kolejnego dnia już nie żyje, a twoja żona zanosi się kaszlem. Możesz tylko mieć nadzieję, że gdy zachoruje ostatnia osoba z rodziny, otworzy w domu okna, żeby smród przyciągnął kogoś, kto zadba o wasz pochówek. Czy to wystarczająco groźne?
Mm, przepraszam, zaraza zabi- zabrała ci rodzinę?
Wszyscy tu są jedną rodziną, człowieku.
Jaką kurację oferują ci Tewinterczycy?
Magiczną. Podobno w Imperium używają magii do wszystkiego, nawet do gotowania wody czy przechodzenia przez ulicę. Już pierwszego dnia zakon przysłał templariusza do ich pilnowania. Jeśli zakon twierdzi, że to bezpieczne, to tak jest. Podobno chroni przed zarażeniem się, ale jeśli ktoś już jest chory, cóż, poddają go kwarantannie.
Jak długo przetrzymują chorych?
Nikt, kogo tam zabrali, już nie wyszedł. Być może umierają, a może wyzdrowieli, tylko jeszcze nie mogą wrócić.
Pójdę już.
Miłego dnia.
U niego na razie nic nie sprzedamy najwyraźniej. Musimy poczekać, aż załatwimy tą sprawę właśnie z Tewinterczykami.
Jak chcesz.
Jest kamienica, tutaj też hospicjum. Dobra, najpierw pójdziemy tutaj.
Nie, nie możesz wejść, tylko na chwilę. Więc równie dobrze możesz wrócić do głównego wejścia. I tak nie powinieneś szwendać się po ulicach w czasie zarazy.
Nie dokucza wam to, że rozdzielacie rodziny?
Słuchaj, jest jak jest. Nie stworzyłem plagi, zarazy ani niczego podobnego. Ja tylko zarabiam na życie.
Ile ci płacą?
Na tyle mało, żebym miał dość tych wszystkich pytań. Czego chcesz?
Perswazja. <clears throat> Wpuścisz mnie do tego domu za sześć suwerenów?
Sześć. Jasne. Nigdy cię nie widziałem, a ty nigdy nie widziałeś mnie.
No, trochę złota się pozbywamy, no ale